Witamy się z Czech. Czechy nam się tak spodobały, że postanowiliśmy tutaj spędzić jeszcze jedną noc, a po drugie przez to, że nagle się zrobiły brzydkie dni, także zaczęło padać i tak ma być przez następny tydzień wszędzie, to trochę tak jakby zostaliśmy bez prądu, ponieważ się okazało, że nasza lodówka, ta taka przenośna dodatkowa, którą kupiliśmy, nie działa w kamperze i tak samo Starlink, przez to, że nie jest stałe napięcie i nie jest wystarczające, bo jest jedenaście dziewięć, coś takiego. I wtedy po prostu wszystko odcina. No tak naprawdę tylko telefony, zegarki, mikrofony, słuchawki możemy tam ładować, a reszta niestety musi być podłączona do All Powers, więc potrzebowaliśmy doładować All Powers, no bo brzydkie dni, my jesteśmy w drodze, ciężko rozłożyć te panele, e, więc Enzo, chodź tutaj, chodź! Więc e, na Park for Night znalazłam miejscówkę, gdzie są cztery podłączenia do prądu za darmo. E, jedyny problem był taki, że nie mieliśmy przejściówki, w sensie nie mieliśmy tego wejścia. My mieliśmy takie coś, a potrzebowaliśmy tego drugiego. Gigi zaczął przerabiać kabel, ale się okazało, że druga końcówka też się nie zgadza. Enzo, hej, hej. E, się okazało, że druga końcówka też się nie zgadza, więc po prostu pojechaliśmy do czegoś w stylu Obi. E, to się chyba nazywa Uni Hobby czy coś takiego. E, I znaleźliśmy taką końcówkę za jakieś piętnaście euro. E, w ogóle ceny tutaj niektóre tak nie mają sensu, bo niektóre są turbo niskie, niektóre są turbo wysokie i takie to, nie wiem, dziwne jest, ale dobra, mniejsza z tym. Czechy nam się tak spodobały. Chcielibyśmy tu zostać dłużej, ale śpieszno nam do Rumunii, bo chcemy już zwolnić, a nie być cały czas w drodze. E, tutaj wczoraj przyszliśmy na plac zabaw. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają te kwiaty. To jest w ogóle przepiękne, moim zdaniem. No. I tutaj w ogóle jest taka siłownia. W ogóle to miasto tak bardzo mi przypomina miasto, z którego ja jestem w Polsce, czyli z Piły. E, przez to, jakie są kolory budynków. Pewnie w wielu miastach w Polsce tak jest, ale nie wiem, to mi tak jakoś bardzo przypomina właśnie Piłę. Bardzo nam się tutaj spodobało. Może to jest też kwestia tego, że no dawno nie byliśmy w tej części Europy latem, wiosną i wiecie, to ma inny klimat niż zimą, bo przez Czechy przejeżdżaliśmy zimą, w Polsce byliśmy zimą, dopiero w Rumunii byliśmy dwa lata temu latem. I też pamiętamy, jak nam się podobało. Niestety w tych krajach zimą jest bardzo zimno i jest śnieg, czego my nie lubimy. <laughs> Się na mnie obraził i poszedł do kampera. Biedactwo. Już mają dzieci też dość jeżdżenia, my też już mamy dość jeżdżenia. Wczoraj mnie już tak bolała głowa, bo my cały czas jedziemy przez wzgórza. To jest góra, dół, góra, dół, a my nie jesteśmy przyzwyczajeni i po prostu głowy nas bolą, więc obstawiamy, że dzieci też nie mają lekko, ale chcemy już skończyć z tą drogą i chcemy dojechać do Rumunii, żebyśmy mogli w końcu zwolnić, żebyśmy mogli, nie wiem, rozłożyć panele i przez chwilę się nie martwić o to, że musimy gdzieś jechać, coś zrobić, bo wczoraj też szukaliśmy wody. W Czechach jest dużo takich studni ręcznych, ale e, nie są e, włączone w takie jeszcze zimniejsze miesiące, a teraz w nocy jest jeszcze tak, wiecie, po kilka stopni, więc jeszcze nie włączają tych studni, więc e, nie byliśmy w stanie dotankować wczoraj wody, mimo że przejechaliśmy e, szukając takiej studni, w sensie szukając, patrząc na lokalizacje, które znaleźliśmy na Park for Night. Myślę, że z godzinę zjeździliśmy, bo też przez to nas pokierowało e, jakoś dookoła i, i zabłądziliśmy i w pewnym momencie była jak był remont drogi, musieliśmy bardzo naokoło jechać. Wczoraj mieliśmy trochę przygód, e, tak samo z tą przejściówką, ale już teraz jest dobrze, mamy już przejściówkę w razie gdybyśmy kiedyś potrzebowali i jedziemy dalej w drogę. Dzisiaj e, jedziemy ku Słowacji. Nie wiemy, czy spędzimy noc w Słowacji, możliwe, że dopiero na Węgrzech się zatrzymamy już na noc. Zobaczymy. Jedziemy tyle, ile możemy, bo już powoli się, za długo to przeciągamy. <laughs> Chodź, siadaj. Siadaj. <laughs> To ma dość jeżdżenia, mówiłam wam. Wjechaliśmy do Słowacji, już widzimy pierwsze różnice. Teraz wjechaliśmy na autostradę, wcześniej jechaliśmy przez jakieś wioski, już no, było widać mocną różnicę między Czechami, ale nie chcemy gadać na darmo o tych różnicach, bo czasami wiecie, na granicach jest tak, że te miasta trochę inaczej wyglądają. Tutaj były takie trochę zaniedbane, opuszczone. O, zobaczcie, jaki ładny orzeł. Hey, in Czechia was the same.
Yeah.
W Czechach widzieliśmy dokładnie takiego samego orła. Identyko. Ciekawe, o co z tym chodzi. W każdym razie teraz jedziemy trochę przez autostradę, ale nie będziemy jechać całą autostradą, bo my lubimy widzieć rzeczy. E, dlatego chcemy też zobaczyć, jak wyglądają miasteczka jakieś. E, Gigi wybrał e, jakieś miasto. What city you choose?
Oh, I don't remember.
Okej, nie pamiętam nazwy. Jak możecie zobaczyć, tak jak mówiłam, pogoda jest nijaka. Przywieźliśmy ze sobą złą pogodę z Holandii i z Belgii. No niestety, teraz musimy trochę się z nią poużerać. Mam nadzieję, że nasze baterie wytrzymają, zanim wyjdzie słońce. <laughs> Oczywiście nie może obyć się bez przygód. Zobaczcie, co Gigi robi. Otwiera garaż, żeby wyjąć drabinę, ponieważ jechaliśmy teraz i mówimy, no teraz mamy prąd, mamy internet, Starlinka i Gigi nagle, ale gdzie jest Starlink? Dawałem ci go, prawda? Ja mówię, nie, nic mi nie dawałeś. Ja rano się zajęłam śniadaniem, ty byłeś na dworze. Ty wszystko ogarniałeś. A on, gdzie jest Starlink? I zaczął się stresować, zjechał tutaj na pobocze.
I zaczęliśmy szukać Starlinka w plecaku, w, na łóżku, na alkowie. Nigdzie nie było. I się okazało, że jest na dachu. Gigi poszedł na dach zobaczyć. Zoe nam znowu zasnęła. No, a już jesteśmy dosłownie szesnaście kilometrów od y, celu, to znaczy jedziemy najpierw na stację benzynową, bo zapytałam Chat G P T, gdzie w Słowacji można dotankować wodę do kampera i on mi podpowiedział, że to widziałam też kiedyś y, na amerykańskim YouTubie, że typek, który mieszka w vanie, sobie właśnie dotankowywał na stacjach benzynowych. Zawsze najpierw szedł do środka się zapytać, a później e, po prostu szedł sobie tankować tą wodę. I tak mi właśnie Chat G P T podpowiedział, że na niektórych stacjach benzynowych są kraniki zewnętrzne do takich właśnie węży ogrodowych i że tam można się zapytać obsługi i że może pozwolą nam dotankować wodę, a że mamy akurat po drodze i nic innego nie widzieliśmy, no to myślę, że to najlepsza opcja dla nas. Nasz biedny, zmoczony Starlink wraca do domu. Pojechaliśmy na Shell i okazało się, że zdjęcie, które było na Google Maps, było stare i chyba był remont i już kraniku na zewnątrz nie było. Ale Gigi poszedł do środka się zapytać, czy może napełnić taką butelkę i mu pozwolili, więc napełnił, jak pewnie widzicie, ciepłą wodą, bo musimy umyć naczynia, tylko po to potrzebujemy na razie wody. A teraz idziemy kupić wodę do picia i... O, Zoe wstała! Hej, Zoika! O! <laughs> Wodę do picia i chleb idziemy kupić do Tesco. W ogóle myślałam, że Tesco już nie istnieje, nie wiem czemu. W moim mieście je zlikwidowali i coś słyszałam, że po prostu w Polsce już nie będzie Tesco, ale może coś, to, to był jakiś fake news czy coś. Kupiliśmy chleb i wyciągnęliśmy też kefirowe mleko z Czech.
This is from Czechia, no?
I powiem Wam, że to tak razem dobrze zagrało, że nawet nie zdążyłam Wam nagrać tego chleba. On był z solą i z pieprzem bodajże, ale był świeżutki z chyba olejem albo z masłem.
This is good one.
Był taki chrupki, był przepyszny z tym kefirem, to po prostu poczuliśmy się jak w domu, jak w niebie. <laughs> Teraz szukamy jakiegoś miejsca, gdzie będziemy jechać dalej. Dzieci już rozrabiają, posprzątaliśmy podłogę, bo no tutaj trzeba ją dość często sprzątać, jak się wychodzi i wchodzi non-stop. Pojawił się pierwszy problem ze świecami. Wybraliśmy pierwszą, lepszą wioskę i zjechaliśmy gdzieś po prostu na pobocze, bo nigdzie nie widzieliśmy miejsca, żeby zaparkować. I się okazało, że chyba to jest jakiś klub piłkarski. I zapytałam czata G P T, a dlaczego jest napisane w dwóch językach. Myślałam, że to jest po słowacku i słoweńsku, a się okazało, że to jest po słowacku i uwaga, po węgiersku, bo tu jest mniejszość węgierska, więc nieźle trafiliśmy. Bo nie wiem, czy wiecie, ale w Rumunii też jest region, gdzie jest mniejszość węgierska i nawet Węgry chciały ten region i generalnie nadal tam jest dużo bla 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 na ten temat, ale no śmiesznie trafiliśmy, bo naprawdę nie wiedzieliśmy o tym, a tutaj zajechaliśmy i tak nas trochę zastanowiło, dlaczego Jest taka nazwa, a to jest po prostu nazwa używana lokalnie ze względu na tą mniejszość węgierską. Gigi sprawdza, co się dzieje.
I take out the, uh, the cable and then I'm gonna wait, and if it's gonna be the same problem after uh, five minutes, then uh, we'll have to go in a service in Romania.
Ups. Nic się nie zmieniło, czyli mamy problem. Takiego kościoła to jeszcze nie widziałam. Nowości są takie, że zauważyliśmy, że kontrolka się zgasiła, tak więc się bardzo cieszymy, ale dlatego, <laughs> dlatego, że dzieci zasnęły, to postanowiliśmy jechać jak najbardziej w stronę Rumunii, bo już za bardzo zamulamy.
God help.
Już e, myśleliśmy o tym, żeby spędzić jedną noc w Słowacji, ale po dłuższym namyśle stwierdziliśmy, że nie ma to za bardzo sensu, bo i tak dni są deszczowe, więc nic nie zobaczymy, nic, nigdzie nie pójdziemy, nawet nie mamy wózka dla dzieci.
Yeah?
Problem goni problem. Zobaczcie, jaki nagrzany jest płyn.
The water is up.
Woda to Gigi nazywa. A nadal nam miga. Can you turn on the stinger? <laughs> Zobaczcie, jak chodzą wycieraczki. Okna tak samo. Wszystko wygląda, jakby chciało, a nie mogło. Um, I Gigi pytał naszego kolegi czata G P T, co to może oznaczać. A on powiedział, że może być tak, że bateria jest pusta, tylko że to nie ma sensu, bo my no niedawno kupiliśmy tą baterię. Chodzi o akumulator. Eee, zobaczcie.
Look, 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 look here. It looks like it, it's dead, the battery.
Nie. Wygląda, jakby było rozładowane, ale no nie ma to za bardzo sensu, bo tak jak mówiłam, niedawno kupowaliśmy, nie wiem ile, dwa miesiące temu. Jest to zdecydowanie niedawno. No co, skoro nie bateria, to może alternator. Zaczynają się prawdziwe problemy. Chcieliśmy przygodę, mamy przygodę. Gigi, czas na telefon do teścia. <laughs>
Chyba musimy tutaj spać.
Tak?
Musimy znowu tutaj zostać.
Czemu?
Tak.
Czemu?
Chyba musimy coś kupić.
A, a co?
Chyba taki to arbuzy.
Arbuzy. A skąd ty wiesz o arbuzie?
Chyba ja lubię
Lubisz?
zjeść dużo arbuzy.
Gigi kończy robić herbatkę jeszcze przed wyjazdem. Generalnie spaliśmy pod Lidlem, bo wczoraj po tym, jak Wam nagrałam o tym problemie, to postanowiliśmy jeszcze zmienić miejsce i zaparkować pod Lidlem, bo tam było tak trochę dziwnie, nie czuliśmy się tam bezpiecznie, bardzo blisko była taka dość szybka droga. E, dlatego się przenieśliśmy pod Lidla, bo wiadomo, wieczorem tutaj nie ma praktycznie ruchu.
Um, tylko problem jest taki, <clears throat> to było siedem minut drogi i przez pierwsze dwie minuty nie mieliśmy w ogóle świateł. W sensie żarzyły się, ale tak leciutko, że nie pomagały zbyt wiele, a droga była nieoświetlona. I Gigi mówi, nie no, jeszcze pięć minut jechać bez świateł, no to to jest trochę za dużo. I zjechał na pobocze i mocno zahamował. E, I nagle wszystko się naprawiło, nagle elektryka była w porządku, nagle wycieraczki znowu zaczęły działać, a bo jeszcze padał deszcz. E, I światła się zapaliły tak mocno, więc dziwna sytuacja. Później jeszcze tutaj próbował rozmawiać ze znajomymi, ja z moim tatą. Jeszcze chat G P T nam trochę doradzał i wyszło na to, że albo to jest termostat, albo alternator, albo coś jeszcze. I nie wiemy do końca, czy to dobry wybór. Gigi najbardziej by chciał dojechać do Rumunii i najwyżej tam pójść do mechanika, bo tam się najlepiej dogada, tam po prostu czujemy się z tym lepiej, bo tutaj nawet nie wiemy, czy będą mówić po angielsku i mogą nas po prostu oszukać, wiecie, powciskać nam jakieś rzeczy. Każdy chyba wie, jak jest z mechanikami. Eee, oj, Zojka.
Chyba my.
Oj. Jest jeszcze jedna opcja i tą opcją jest to, że przez deszcz robi się jakieś zwarcie i coś, nie wiem, coś się dzieje z instalacją elektryczną, bo na pewno chodzi tutaj o elektrykę, jakiś czujnik, coś, coś jest zdecydowanie nie tak. Mój tata jeszcze wczoraj nam doradził, żebyśmy, bo my mieliśmy troszkę luźną klemę na minusie na akumulatorze i tata doradził, żebyśmy ją wyczyścili i zacisnęli. I tak zrobiliśmy. Nie wyświetlał się problem po tym, ale zobaczymy, jak będzie dzisiaj. W jednym momencie temperatura nam skoczyła nawet do stu trzydziestu stopni. Jak Gigi właśnie sprawdzał kampera, w sensie deskę rozdzielczą, czy wszystko jest ok, jak tam temperatura rośnie. I nagle mówi, o nie, jest sto trzydzieści i szybko zgasił silnik. I później jeszcze patrzył pod maskę e, za różnymi poradami i się okazało, że dwa wentylatory się nie kręcą. Tylko że jak on się o tym dowiedział, no to się też dowiedział o tym, że wentylatory się włączają dopiero przy jakiejś temperaturze. I jak o tym się dowiedział, to nagle temperatura się prawie w ogóle nie podnosiła. Tak jak wcześniej skakała, tak nagle praktycznie stała w miejscu, się nie ruszała, nie wiem ile było z... Tutaj gdzieś była wskazówka. I nic więcej. I uważamy, że jest to bardzo dziwne. A dlaczego się zastanawiamy nad mechanikiem albo tutaj, albo w Rumunii, a nie na Węgrzech? Ze względu na to, że na Węgrzech nie za bardzo lubią Rumunów i jeżeli byśmy jednak mieli problem na Węgrzech, to, to Gigi będzie udawał Belga, no bo mamy belgijskie blachy, a, a nie chcemy, żeby nas wyrąbali znowu, no tak jak tutaj mogą to zrobić, ale bardziej się boimy Węgrzech, szczerze mówiąc. Enzo, co robisz?
Ja byłem tutaj.
Rodzeństwo, rodzeństwo. Czasami jest dobrze, czasami nie. Ej. No, tak więc zastanawiamy się bardzo mocno, co zrobić, no bo to jest dość poważna sytuacja, wiecie, nie chcemy przepalić silnika, bo jeżeli termostat nie działa, to nam nie pokazuje dobrej temperatury. I może być tak, że na przykład ta wysoka jest dobra, a nie ta niska, więc nie wiemy. I jesteśmy trochę w czarnej dupie, ale chyba no po prostu spróbujemy przejechać przez Węgry, ale nie przez e, autostrady. Hey, do we still have to buy vignette if we don't go on the highway?
I think so. In Hungary is better, but I don't want to.
<laughs> No, nawet powiem Wam, że widziałam na polskiej stronie e, od rządu, że trzeba uważać na te węgierskie winiety, bo jak się kupuje w sklepach stacjonarnych, to oni albo wybiorą jakąś złą kategorię pojazdu, albo źle wpiszą jakąś cyfrę, albo literę i później się dostaje mandat. Mimo że się kupiło tą winietę. Dlatego na Węgrzech trzeba mocno uważać, bo są cwaniaki. Tym razem Gigi planuje zdjąć Starlinka z dachu. Już nie będziemy sobie powodować więcej problemów niż mamy. I, a, i, a. Chwila prawdy.
Now it's okay.
What is this? A, handbrake.
Uh, it's a break.
Okej. Czyli jedziemy?
Uh, let's see.
<laughs> Zobaczmy.
Let's see. Remember, eleven forty. Let's see in how much time the water grow up, okay?
Kilka kilometrów do granicy węgierskiej. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Langos. Jedziemy od sześciu minut, a temperatura w ogóle nie wzrosła. To znaczy możliwe, że wzrosła, ale nam nie pokazuje, że wzrosła. Zobaczcie, jaka prehistoryczna <laughs> granica.
You get in depression when you get in Hungary.
Prehisto- Prehistorii na prenają. <laughs> Niesamowite.
Look how they are playing games or eating there.
O. <laughs> Koniec końców wydaje nam się, że daje sobie radę. Nie wiemy, czy będzie trzeba iść do mechanika, może chodziło rzeczywiście o ten akumulator, może o deszcz, nie wiemy.
Have no sense.
Zostało nam sto sześćdziesiąt sześć kilometrów. Zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej, żeby w sumie dopełnić wodę i żeby coś zjeść. Nie będziemy jeść tutaj, sobie ugotujemy w środku. Um, ale powiem Wam, że nie wiedziałam, że na Węgrzech tak wygląda. Ja myślałam, że Węgry są piękne, wiecie, Budapeszt. A to, co zobaczyliśmy, to po prostu przerosło nasze oczekiwania, bo
A teraz tak.
To, jakie tu są wioski, to to się w głowie nie mieści. Tak jak przy, we wszystkich tych krajach, przez które jechaliśmy, wiecie, jeździliśmy dużo nie autostradami, to wszędzie to było takie zadbane, nie wiem, ładne, ale im bliżej Rumunii, czyli chodzi mi dokładnie o Słowację, o Węgry, to po prostu jest Armagedon. Tyle opuszczonych budynków, zaniedbanych, naprawdę wygląda to tragicznie. W ogóle prostytutki widzieliśmy na drogach. Uzupełniliśmy wodę przez okienko takimi baniakami pięciolitrowymi prosto do naszego zbiornika. I teraz co? Obieranko ziemniaków. Matka Polka jednak mnie nie opuszcza. <laughs> E, I mamy jeszcze takie kurczaczki z Czech. Wiecie, żeby na szybko zrobić coś, co dzieci zjedzą, myślę, że spoko. I mam nadzieję, że już dzisiaj naprawdę dojedziemy do Rumunii, jeżeli już nie będzie żadnych niespodzianek, um, i że będzie wszystko ok. Na jedzenie jedziemy dalej. sto sześćdziesiąt sześć kilometrów do Rumunii. I co? I dzisiaj w końcu dojeżdżamy do Rumunii. Cieszymy się bardzo. Nasz problem zniknął póki co. Nie wiemy, czy się martwić, czy nie. <laughs> Czy to jest po prostu jakby, nie wiem, odłączyło nam termostat, czy, czy mamy się cieszyć, czy wszystko wróciło do normy. Nie wiemy, nie wiemy. W każdym razie cieszymy się bardzo, że już dzisiaj będziemy w Rumunii, ponieważ mamy dość jeżdżenia codziennie tyle kilometrów. Mnie codziennie, jak już zaczynamy jechać, boli głowa. Wydaje mi się, że to jest od tego, że cały czas wzgórza, a naprawdę nie jestem do tego przyzwyczajona przez to, że mieszkaliśmy między Belgią a Holandią przez kilka lat. I te wzgórza to po prostu, wiecie, co chwilę mi się uszy blokują, więc wydaje mi się, że to dlatego głowa mnie boli. Rozważałam też fakt, że raz się zatrzymaliśmy i, i uderzyłam się w głowę. I uderzyłam się dość mocno. Ale raczej to nie jest od tego. Uderzyłam się w ogóle tak mocno, że mam guza. Nie wiem, kiedy ostatnio miałam guza. Ale wątpię, że to jest od tego, no bo czuję, że jak zaczynamy jechać, to mnie boli ta głowa i uszy mi się zatykają w tamtym momencie, więc już niedługo będziemy robić mniej kilometrów. Już w sumie od jutra. Zatrzymaliśmy się, żeby Enzo mógł zrobić siku i Gigi stwierdził, że włączy światło, bo się zaczęło już robić trochę ciemno. I w tym momencie totalnie zablokowało silnik i temperaturę pokazywało za chyba sto trzydzieści, przynajmniej z mojej perspektywy. I się trochę wystraszyliśmy, pokazało też kontrolkę chyba oleju i akumulatora.
Więc Gigi zjechał znowu na bok po raz drugi i co, nie wiemy, co robić, czy znowu jest problem, czy znowu coś z prądem.
Okay, but the, now the light it's okay. I check.
Okej, okej, so we can go.
We can go. But how it's possible when I change from this to that?
<clears throat>
It uh, it's just died. Uh, what? Uh,
Coś jest nie tak ze światłami, z elektryką.
yeah.
Nie wiem, o co chodzi, bo pewnie, jak już się domyślacie, my się na tym nie znamy.
We have to we have to go in the um,
O, znowu stres podskoczył, ale dobra. Wróciło do normy, więc jedziemy, zobaczymy, co będzie dalej. YOLO!
yeah.
Okej, pierwszy przejazd przez granicę węgiersko-rumuńską, po tym jak Rumunia jest już, już w Schengen. Ostatnio jak przejeżdżaliśmy, to staliśmy z godzinę w kolejce.
There was Romania.
Kupiliśmy winietę w Rumunii, tutaj kupiliśmy na miejscu, bo nie wiedzieliśmy, którą kategorię musimy wybrać. O, tutaj widzę, że jest autoturizm. Eee, w każdym razie, w przeciwieństwie do Węgrzech, gdzie tam za dwadzieścia cztery euro kupujecie winietę na dziesięć dni, tutaj zapłaciliśmy dwadzieścia osiem euro za rok. Duża różnica. <laughs> Duża. Dopiero wjechaliśmy do Rumunii, a już jedziemy takimi krętymi drogami przez wzgórze w nocy. Ja to zawsze jestem obsrana na takich drogach. <laughs> Dopiero jak dojeżdżamy na miejsce, to biorę głęboki oddech. A Gigi zawsze mówi, patrz na G P S-ie z góry, jaka to będzie droga. A ja tylko zobaczyłam, że na Park for Night na zdjęciu było asfalt, mówię, okej, damy radę. <laughs> No cóż, chyba damy radę. Już prawie jesteśmy. Jezus Maria. Nie wiem, czy mnie bardziej przerażają zakręty, ty, czy to, że tu jest, tu jest tak wąsko. Taki mamy widok z pierwszej miejscówki w Rumunii. Tak naprawdę dopiero jutro zobaczymy, jaki jest ten widok, bo teraz jest ciemno i mało cokolwiek widać. E, ale jeszcze nie wychodziliśmy z kampera, bo widzieliśmy różne sarenki, króliki, zające, nie króliki po drodze. Więc stwierdziliśmy, że na razie nie wychodzimy, bo nie wiemy, jakie zwierzęta są w tym regionie. Jest dość blisko gór. Więc najpierw się...
Tell them that you go like this ten percent and like this ten percent and again.
No, były zjazdy dziesięć procent. Było, była bardzo kręta droga i, i była bardzo stresująca. W szczególności po ciemku, gdzie te drogi nie były oświetlone, bo to nie są jakieś ważne drogi. Tak więc, no co, przy-, pierwsza już przygoda w Rumunii. E, co, zaczynamy tak naprawdę nowe życie. <laughs> Em, no teraz jest ten czas, kiedy będziemy szukać miejsca, które nam bardziej, nam najbardziej się podoba w Rumunii, żeby, e, zainwestować w jakąś działkę albo jakiś dom taki bardziej tradycyjny, e, i, i coś dalej tutaj robić.
Jesteśmy bardzo podekscytowani. Wiadomo, trochę się boimy, jak ze wszystkim co nowe, ale jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni. A dzisiaj otwieramy szampana, przyszedł na niego czas. To jest szampan, który dostałam od klientki, jak odchodziłam.
From where we have it?
Odchodziłam. From my client.
Oh, okay, yeah.
E, no, od mojej klientki, jak szłam na urlop rodzicielski teraz. Tak więc, e, co? Trzeba świętować nowe początki.
We need the glasses.
We have cups. <laughs> Nie mamy e, ten.
Still good. <laughs> Same taste.
Nie mamy szamp-, szampanówek. E, nawet się nie, nie kojarzę w tych nazwach, bo ja po prostu w pewnym momencie odpuściłam nawet te kieliszki do wina i po prostu w zwykłej szklance, bo my mieliśmy takie szklanki jak te kieliszki od wina, ale bez nóżki. Więc mówię, dobra, co za różnica. I tak piję w domu, więc, e, odpuściłam takie rzeczy. Smakuje tak samo. Dobra, co? Otwieramy szampana. Idziemy spać, bo jesteśmy zmęczeni już tą drogą tyle, że po prostu... Ty co, jeszcze mleko? Dobra, dobranoc.
Pa pa.